Wyobraź sobie miejsce, gdzie handel narkotykami i prostytucja odbywają się na oczach wszystkich, gdzie używanie ciężkich narkotyków jest tak powszechne jak picie kawy, a syreny karetek stały się częścią codziennej ścieżki dźwiękowej. Witamy w Downtown Eastside, najbardziej zmarginalizowanej dzielnicy Kanady, miejscu, gdzie przetrwanie nie jest pewne, a nadzieja idzie ramię w ramię z rozpaczą. Ale to dopiero początek. W Downtown Eastside istnieje mroczna strona – prostytucja. Wiele kobiet ucieka się do niej, aby przeżyć, a zapłatą nie zawsze są pieniądze. Często otrzymują jedzenie, narkotyki albo tylko brudny materac, na którym mogą spędzić noc. Chcesz wiedzieć, jak wygląda życie tam, gdzie godność ma swoją cenę, a życie znaczy tak niewiele? Przygotuj się więc, by zmierzyć się z brutalną rzeczywistością społeczności duszonej przez kryzys opioidowy. Downtown Eastside znajduje się w samym sercu Vancouver w Kanadzie, ale nie daj się zwieść. Mimo że otaczają go nowoczesne, turystyczne i tętniące życiem obszary, ta dzielnica ukazuje zupełnie inną rzeczywistość. Zaledwie kilka kroków od centrum Vancouver ulice Downtown Eastside odsłaniają obraz skrajnej biedy, naznaczony otwartym używaniem narkotyków, prostytucją i codzienną walką o przetrwanie mieszkańców. To miejsce robi ogromne wrażenie właśnie ze względu na kontrast. Z jednej strony Vancouver z pocztówek, symbol wysokiej jakości życia, z drugiej strony dzielnica, w której przetrwanie jest niepewne, a kryzys opioidowy widoczny jest o każdej porze dnia. W Downtown Eastside najczęściej widzi się ludzi mieszkających na ulicach, kolorowe namioty, prowizoryczne koce, materace rzucone na chodnik. Wszystko to ciągnie się przez całe kwartały, jakby miasto odsunęło na bok część swojej populacji, spychając wszystkich w ten konkretny fragment Vancouver. Bezdomni tutaj to nie tylko liczby, to tysiące historii, z których każda naznaczona jest stratą, porzuceniem, problemami psychicznymi, uzależnieniem, przemocą albo po prostu brakiem szansy. Są tacy, którzy mieszkają tu od dziesięcioleci, inni trafili niedawno i nigdy nie zdołali się wyrwać. Jedni żyją samotnie, inni w grupach tworzących coś w rodzaju małej społeczności pośród chaosu. Często można zobaczyć ludzi pchających wózki sklepowe wypełnione całym ich dobytkiem. Niektórzy budują małe domy z drewna, plandeki i taśmy klejącej. Jedni mają zwierzęta, inni tylko plecak na plecach. W ciągu dnia wielu siedzi, krąży tam i z powrotem lub próbuje zdobyć coś do jedzenia. Nocą sceneria się zmienia. Walka toczy się o bezpieczeństwo i choćby skrawek chronionego miejsca. Mimo istniejących schronisk wielu ludzi woli spać na ulicy. Jedni twierdzą, że w schroniskach jest niebezpiecznie, inni nie chcą rozstawać się ze swoimi rzeczami lub zwierzętami, a są też tacy, którzy nie znoszą surowych zasad, jakie tam obowiązują. I tak ulica staje się domem, a dla niektórych już dawno stała się codziennością. Pandemia wszystko tylko pogorszyła. Wielu straciło to niewiele, co jeszcze miało. Sklepy się zamknęły, praca zniknęła, a programy pomocowe nie dały rady. Liczba osób w kryzysie bezdomności wzrosła, a to, co już wcześniej było widoczne, Stało się niemożliwe do zignorowania, ale nawet tutaj istnieje solidarność. Grupy mieszkańców dzielą się jedzeniem, kocami i papierosami. Pojawiają się wolontariusze, rozdają posiłki, ubrania albo po prostu rozmawiają. Nie zdarza się to codziennie, ale kiedy już się wydarzy, robi ogromną różnicę. Teraz porozmawiajmy o brutalnej rzeczywistości Downtown Eastside, prostytucji pośród ulic naznaczonych biedą, uzależnieniem i porzuceniem. Kobiety, bądź wiele z nich bardzo młodych, inne mających już za sobą dekady w tym zajęciu, krążą między skrzyżowaniami, które widziały już wszystko. Tutaj ciało nie jest tylko ciałem, staje się schronieniem, walutą, sposobem na przetrwanie. Niektóre sprzedają swoje usługi za pieniądze, inne za jedzenie, narkotyki albo po prostu za ciepłe miejsce, którym mogą spędzić noc. Wiele z tych kobiet codziennie naraża się na ryzyko, przemoc fizyczną, nadużycia, zaginięcia i nikt tego nie dostrzega. Albo udaje, że nie widzi. Policja patroluje okolice, ale najczęściej pojawia się za późno, a kiedy już przyjeżdża, nie zawsze pomaga. Istnieją relacje kobiet, które zgłaszały napaści i zostały zignorowane, albo gorzej, to one zostały zabrane. Znaczna część osób zajmujących się tutaj prostytucją to kobiety rdzenne. To nie jest przypadek, to efekt systemu, który od początku je zawiódł poprzez rasizm, biedę, brak wsparcia i historyczne zaniedbania. Jest też inna strona tej historii – narkotyki. Wiele kobiet trafia do tego świata już uwikłanych w nałóg, a prostytucja staje się jedynym sposobem na utrzymanie uzależnienia. W tym wszystkim pojawiają się obrazy, których trudno zapomnieć. Dziewczyny ze zgubionym wzrokiem czekające na następnego klienta, szeptane rozmowy w zaułkach, ciała osuwające się na chodnik. Niektóre znikają z dnia na dzień i zostają tylko kolejnym zdjęciem na murze plakatów przyklejonych taśmą. Mimo to są ludzie, którzy próbują coś zmienić. Organizacje pozarządowe, aktywiści i byłe pracownice seksualne, które teraz pomagają innym kobietom wydostać się z tego życia. Rozdają prezerwatywy, jedzenie, zapewniają wsparcie psychologiczne, a przede wszystkim słuchają bez oceniania. Ale dopóki nie będzie godnych warunków mieszkaniowych, dostępu do opieki zdrowotnej, realnego leczenia uzależnień i polityk publicznych, które traktują te kobiety jak ludzi, cykl będzie trwał dalej. Bezpieczeństwo w Downtown Eastside to temat delikatny. Każdy, kto tam przechodzi, czy to wieloletni mieszkaniec, ciekawski przybysz, czy ktoś pracujący w okolicy, szybko zauważa, że ta część Vancouver funkcjonuje zupełnie inaczej niż reszta miasta. Atmosfera na ulicach jest ciężka, napięcie widać w spojrzeniach ludzi, w pośpiechu tych, którzy znają zagrożenia i wiedzą, że jeden nieostrożny krok może wiele kosztować. Nie trudno zrozumieć dlaczego. Na wielu kwartałach obecność policji jest stała, radiowozy krążą bez przerwy, samochody patrolowe stoją na rogach ulic, a funkcjonariusze obserwują ruch. Ale to wcale nie oznacza, że ludzie czują się bezpieczniej, wręcz przeciwnie. Dla wielu mieszkańców codzienna obecność policji nie daje poczucia ochrony, lecz jeszcze większego napięcia. Częste są relacje o agresywnych kontrolach, braku wrażliwości i sytuacjach, osoby najbardziej potrzebujące pomocy zostały po prostu zignorowane. Dla mieszkańców innych części Vancouver Downtown Eastside stało się dzielnicą, którą niemal wszyscy radzą omijać, zwłaszcza nocą. Nie jest rzadkością, że bójki wybuchają w biały dzień, dochodzi do kradzieży, zamieszek związanych z handlem narkotykami, a nawet do przerażających incydentów z udziałem ludzi całkowicie oderwanych od rzeczywistości, często pod wpływem ciężkich narkotyków, które krążą tu otwarcie. Fentanyl na przykład rozprzestrzenił się tak dramatycznie, że dzielnica przypomina niewidoczne pole minowe. Nikt nie wie, co czeka za następnym rogiem. Jeden fałszywy krok, chwila nieuwagi i wszystko może zmienić się nagle. Karetki pogotowia są tu częścią codzienności, podobnie jak syreny i krzyki odbijające się echem od wąskich uliczek. Sklepy, które wciąż działają w Downtown Eastside, nauczyły się żyć z lokalną rzeczywistością. Wzmocnione drzwi, prywatna ochrona, kraty w witrynach i coraz wcześniejsze zamykanie. Niektórzy przedsiębiorcy próbują inwestować w te okolice, stawiając na rewitalizację i projekty społeczne, ale wielu rezygnuje pod naporem codziennej presji i ryzyka. Mieszkańcy starych kamienic, ci, którzy nie mają wyboru albo nie mogą stąd odejść, żyją w ciągłej gotowości. Dzielą codzienność z dźwiękiem syren, krzykami nocą, użytkownikami w kryzysie i lękiem, że przypadkiem znajdą się w złym miejscu o złym czasie. W Downtown Eastside działa codziennie równoległy rynek rozstawiony wprost na ulicy. Nie ma tu namiotów, kas fiskalnych ani paragonów. Chodnik staje się witryną. Trotuary są całkowicie zastawione kocami, starymi ręcznikami albo kawałkami kartonu, na których sprzedawcy improwizują swoje stragany i wykładają wszystko, co udało im się zebrać, albo zdobyć w inny sposób. Można tam znaleźć dosłownie wszystko. Telefony wszystkich modeli, ubrania wciąż z metką, papierosy, a nawet rzeczy, których nikt nie spodziewałby się zobaczyć na sprzedaż, jak leki bez opakowania czy używane wibratory. Nic nie ma gwarancji, ale wszystko jest na sprzedaż, o ile cena jest niska. To takie miejsce, gdzie ktoś może zaoferować ci rower za $5, a jeśli odważysz się poprosić o zniżkę, być może dostaniesz go za 3. Niektórzy nazywają to wolnym targiem chaosu i to określenie naprawdę pasuje. Nie ma tu porządku, nie ma logiki, a często nawet rozmów. Wystarczy wskazać, co się chce, powiedzieć, ile ma się w kieszeni i spróbować się dogadać. Większość tych produktów pochodzi z kradzieży, ale nikt o to nie pyta. Wszyscy udają, że to normalne. Sprzedający potrzebują szybkiej gotówki, zazwyczaj na narkotyki. Kupujący chcą oszczędzić, a przechodnie obserwują wszystko z pewną obojętnością, jakby to był tylko kolejny zwykły dzień w tej części miasta. Te targowiska nie mają stałych godzin. Czasem zaczynają się jeszcze o świcie, gdy ulice są puste. Innym razem pojawiają się przed południem i trwają do późnego popołudnia. Wystarczy, że kilku sprzedawców się rozstawi, a zaraz dołączają następni. Kiedy pojawia się policja, sceneria zmienia się w kilka sekund. Sprzedawcy znikają, w pośpiechu zbierają wszystko, chowają towar do wózków sklepowych, toreb albo po prostu rozpływają się w zaułkach dzielnicy, ale wystarczy, że radiowóz skręci za róg, a wszystko wraca do normy, jakby nic się nie stało.
Na ulicach Downtown Eastside dzieje się coś dziwnego. To nie tylko ludzie pokazują oznaki chaosu, nawet gołębie wydają się być tym dotknięte. Co jakiś czas ktoś zauważa, jak chodzą chwiejnym krokiem, latają nisko albo stoją na środku chodnika, jakby całkowicie odcięte od świata. Mieszkańcy okolicy mówią o tym już od dawna. Twierdzą, że te ptaki mogą być pod wpływem resztek narkotyków wyrzucanych na ziemię, fragmentów substancji mieszających się z jedzeniem, śmieciami i wszystkim, co gołębie są w stanie dziobnąć. Efektem jest to dziwne zachowanie, które wydaje się bezpośrednim odbiciem tego, co dzieje się w otoczeniu. Niektóre zbierają się codziennie w tych samych miejscach, jakby były tam uwięzione. Inne latają nisko, padają na przeszkody albo po prostu na nic nie reagują, jakby nawet zwierzęta pogrążyły się w tym samym upadku, który dotyka całą dzielnicę. Teraz porozmawiajmy o poważnym problemie w Downtown Eastside. Wiele osób żyje tam z ciężkimi chorobami psychicznymi, które nigdy nie były właściwie leczone. Schizofrenia, choroba afektywna dwubiegunowa, głęboka depresja czy traumy z dzieciństwa są wszechobecne, ale rzadko otrzymują należytą uwagę. Większość tych osób nie ma dostępu do opieki lekarskiej, leków ani żadnego wsparcia psychologicznego. Często zostają pozostawione same sobie, próbując przetrwać w wrogim środowisku, gdzie zdrowie psychiczne jest ignorowane, a cierpienie narasta. Bez leczenia objawy tylko się nasilają. Pojawiają się kryzysy paranoi, epizody psychotyczne, chwile całkowitego zagubienia. Nieprzewidywalne zachowania stają się częścią codzienności. Jedni ranią samych siebie, inni wpadają w konflikty z otoczeniem, nie rozumiejąc do końca, co się dzieje. Życie z chorobą psychiczną bez wsparcia czyni wszystko jeszcze trudniejszym. Wielu mieszkańców nie wie, komu zaufać. Czują ciągły strach, dezorientację, tracą poczucie czasu, rzeczywistości, a nawet własnej tożsamości. Ulica staje się nie tylko miejscem życia, ale też odbiciem tego, co dzieje się wewnątrz ich głów. Problem nie jest nowy, ale wciąż spychany jest na margines miasta. Tymczasem liczba osób dotkniętych rośnie, a bez dostępu do podstawowej opieki nadal tkwią w cyklu cichego cierpienia, którym pomoc niemal nigdy nie nadchodzi. W Downtown Eastside karetki pogotowia praktycznie się nie zatrzymują. Dźwięk syren stał się częścią tła dźwiękowego dzielnicy, jakby był zaprogramowany, by rozbrzmiewać przez cały dzień. Zdarza się, że ratownicy ledwo kończą jedną interwencję, a już wzywani są do następnej, często na tej samej ulicy, tym samym chodniku, a nawet w tym samym kwartale. Często widzi się, jak paramedycy wyskakują w pośpiechu z pojazdów, biegnąc z zestawami naloksonu w rękach, otoczeni przez gapiów, sąsiadów, bezdomnych i ludzi, którzy widzieli tę scenę już tyle razy, że przestali się dziwić. Wezwania po pomoc przychodzą jedno po drugim. Ktoś zemdlał na środku chodnika, ktoś inny źle się poczuł w prowizorycznym namiocie, jeszcze ktoś upadł na tyłach starego budynku. W ciągu kilku minut wszystko to może wydarzyć się na jednej ulicy. To przedawkowania, załamania, kryzysy odstawienia, epizody psychotyczne, wszystko naraz. Dla ekip ratunkowych pracujących w tej okolicy Brak przerwy to już dawno codzienność. Bywają dni, kiedy ruch karetek przypomina dworzec autobusowy. Paramedycy i ratownicy często opisują Downtown Eastside jako prawdziwą strefę wojny. Ale wojny innej, bez żołnierzy, bez strzałów, bez granic. A mieszkańcy doskonale wiedzą, jak to działa. Jeśli karetka spóźnia się z przyjazdem, powód niemal zawsze jest ten sam. Jest już zajęta innym przypadkiem. Prawdopodobnie tuż obok, może zaledwie kilka metrów dalej. W Downtown Eastside istnieje miejsce, które szczególnie zwraca uwagę osób znających te okolice. To tak zwane pokoje bezpiecznego użycia, przestrzenie stworzone specjalnie po to, by osoby zażywające narkotyki mogły robić to pod nadzorem z opieką personelu medycznego. Takie miejsca powstały jako próba ograniczenia liczby przedawkowań i zgonów na ulicach, które od zawsze stanowiły ogromny problem w tej części miasta. Vancouver było jednym z pierwszych miast w Ameryce Północnej, które wprowadziło tego typu rozwiązanie, a Downtown Eastside zostało wybrane właśnie dlatego, że to tutaj koncentruje się największa liczba użytkowników narkotyków w sytuacji skrajnej podatności na zagrożenia. W tych punktach użytkownicy przynoszą własne substancje, ale mają dostęp do sterylnych strzykawek, pomocy medycznej oraz warunków, które pozwalają szybko reagować, jeśli ktoś poczuje się źle lub dozna przedawkowania. Celem jest uniknięcie sytuacji, w których ludzie zażywają narkotyki w miejscach niebezpiecznych, na chodnikach, w zaułkach czy publicznych toaletach, gdzie w razie komplikacji nie mogliby liczyć na żadną pomoc. To temat, który budzi wiele kontrowersji, ale w mieście widać już jego efekty. Odkąd te sale zaczęły działać, liczba zgonów z powodu przedawkowania w Vancouver spadła w niektórych rejonach, szczególnie tam, gdzie dostęp do takich usług jest największy. I na tym kończymy nasz film. Prosimy, podziel się swoimi przemyśleniami o Downtown Eastside w sekcji komentarzy. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału i zostawić lajka. Twoje wsparcie wiele dla nas znaczy. Kliknij w film, który właśnie pojawił się na Twoim ekranie. Jestem pewien, że spodoba Ci się jego treść. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.